Kochani, niezmiernie się cieszę, że w końcu mogłam nagrać dla Was nowy materiał. Co prawda problemy techniczne jeszcze nie do końca zostały rozwiązane, ale trochę światła i dostęp ponowny do internetu sprawił, że w końcu mogłam ruszyć z moimi zaległościami. I tak, w tym materiale pokażę Wam moje zakupy na Black Friday u Dango oraz kilka rzeczy, które dostałam pod choinkę w tym roku na święta. Myślę, że to tyle tytułem wstępu i do zobaczenia na koniec filmu. Dango miło nas zaskoczyło w tym roku i postanowiło ponownie przystąpić do Black Friday. Hurra! Ponieważ Gildia oraz inne sklepy wydawnicze miały dość kiepskie promocje. Powiedziałabym, że w sumie to tak jakby ich w ogóle nie było. I przez to miałam niezły dylemat, ponieważ Dango ma zazwyczaj bardzo mocne promocje, takie do minus 50% na ceny okładkowe. To człowiek od razu chciałby kupić wszystko. Niestety fundusze nie zawsze na to pozwalają. Więc wzięłam głęboki oddech i postanowiłam najpierw do koszyka wrzucać rzeczy, których mi brakuje w kolekcji, czyli kontynuację tytułów, które już posiadam. I tak mamy pierwsze 3, 4 tomiki Marcowego Lwa. Jest to tytuł, na który się skusiłam, ponieważ kiedyś, bardzo dawno temu oglądałam Hikaru no Go. I pomyślałam, że skoro tu są shogi, to będzie to bardzo podobny tytuł, czyli takie okruchy życia z odrobiną sportu. I kiedyś przeczytałam pierwszy tomik i mocno mnie on zaskoczył. Nie spodziewałam się, że będzie tak ciężki w odbiorze i że nasz główny bohater aż tyle musiał wycierpieć w swoim życiu. No cóż, przez to ten tytuł trochę mnie od siebie odepchnął i w sumie tak czytam jeden tomik raz na jakiś czas. Teraz postanowiłam sobie po prostu dokupić brakujące tomy i mamy 14, 15, 16 i 17. Jestem chyba na bieżąco. Kolejne pewnie ponownie zakupię dopiero na Black Friday, żeby sobie zaoszczędzić. Mam cichą nadzieję, że z każdym kolejnym tomem życie i relacje głównego bohatera z ludźmi będą dużo lepsze, łatwiejsze, bardziej takie słoneczne, słoneczne, promienne i czytanie tego tytułu będzie dużo łatwiejsze. No w każdym razie teraz muszę sobie po prostu dać czas i przełamać się w którymś momencie i ponownie do tego tytułu wrócić. Nie muszę się martwić, mam aż 16, 17 tomów do przeczytania, więc na pewno nie będę się nudzić. Dobrze, kolejną kontynuacją jest coś, co kupiłam w Mangotece.
Jest to Piekło bez kwiatów. Pierwsze trzy tomiki udało mi się kupić na promocji. Ten czwarty będzie trochę nie po kolei, bo nie ułożyłam tomik siódmy, piąty, ósmy i szósty. Jestem z tą serią na bieżąco. Dlaczego kupiłam ten tytuł? Zaciekawił mnie tytuł, w sensie Piekło bez kwiatów, bo co to tak naprawdę może oznaczać, oraz kreska, słuchajcie, zwłaszcza patrząc na tą postać, przypomina mi to sposób rysowania chińskich mangaków. Nie wiem, czy wy też macie takie skojarzenia. Patrząc na autorów, od razu przyglądałam się, czy to aby na pewno rysownik nie pochodzi z Chin, czy coś takiego, ale chyba nie. No zobaczymy, jeszcze tego tytułu nie czytałam. Po prostu patrząc na promocję u Dango postanowiłam dokupić brakujące tomy, skoro już miałam 3 w swojej kolekcji. Teraz mam już 8, więc jest do czego przysiąść. Jeżeli macie jakieś zdanie na temat tego tytułu, to możecie oczywiście napisać w komentarzach, ale proszę Was głęboko bez żadnych spoilerów, ponieważ no wiecie, to jednak niszczy radość z czytania. Co my tu mamy dalej? Kolejna kontynuacja Usłyszeć ciepło słońca cztery pory roku. Kolejna śliczna okładka. Ten tytuł naprawdę chyba nie ma tomu, który byłby brzydki. Jest to drugi tomik. Myślę, że jak wskazuje tytuł Cztery pory roku, będziemy mieli jeszcze dwa, więc poczekam, aż wyjdą i dokupię resztę i dopiero przeczytam sobie jakby tą część i dalsze losy głównych bohaterów. Ciekawi mnie, czy autorka postanowi zakończyć tytuł na tej części, czy postanowi wydać coś nowego pod innym tytułem. Kolejna kontynuacja to ostatni tomik kompleksu sąsiada. Wiele lat biłam się z myślami, czy kupić ten tytuł, czy nie, aż w zeszłym roku dwukrotnie jak zaglądałam do Mangoteki, najpierw kupiłam pierwsze dwa tomiki za połowę ceny, a za jakiś czas pojawił się tomik trzeci i czwarty. Nie spodziewałam się, że pojawi się ostatni też tam na promocji, więc poczekałam do Black Friday i postanowiłam właśnie dokupić ostatni tomik, który jak zawsze okładka jest spoilerem. Mamy tu historię sąsiadów, gdzie dziewczyna przebiera się za chłopaka, a chłopak za dziewczynę i buduje się między nimi jakaś relacja. No zobaczymy, czy mi się spodoba. Podejrzewam, że będzie to trochę taka komedia połączona z romansem. Kolejny romansik to Śnieżny chłopak i cool dziewczyna, tomik 8 i 9. Jest to seria, którą kupuję tylko na Black Friday ze względu na to, że jest niemiłosiernie cienka. Uwielbiam te okładki, są przepiękne, mają te wypustki w postaci płatków śniegu. Naprawdę coś fajnego, przyjemnego i jak w sumie jak ten tytuł. Jest to taki delikatny, spokojny romans bez niepotrzebnej dramy, co bardzo mnie cieszy. Teraz mam nadzieję, że do końca przyszłego roku uzbierają się chociaż kolejne dwa tomiki, żebym mogła dokupić i czytać o dalszych losach bohaterów. Swoją drogą ciekawe, ile ten tytuł będzie miał tomików. Kolejna kontynuacja, czyli Służąca z piekła rodem, tomik 5 i 6. Pierwsze cztery kupiłam na próbę w zeszłym roku, 2 lata temu w Black Friday. I tutaj mamy kolejne dwa, których mi brakowało. Przeglądając piąty tomik, skojarzyło mi się, że to nasza służąca jest jakby żeńską wersją Sebastiana z Kuroshitsuji, ponieważ potrafi walczyć i broniła swojego prawdopodobnie podopiecznego od tego, żeby mu się nic nie stało, ponieważ tam była bardzo taka trudna sytuacja, jacyś gangsterzy, coś koło tego. I patrząc na to, co widziałam, myślę, że ta seria bardzo mi się spodoba, ponieważ lubię takie klimaty. I przede wszystkim przekonało mnie to do tego, że to nie będą takie, wiecie, okruchy życia, jak coś w rodzaju Emmy, tylko bardziej taka akcja. Więc przy 6 tomikach myślę, że jest najwyższy czas, żebym w końcu usiadła do tego tytułu. Dobra. Kolejna kontynuacja. Zakupiona, nie zakupiona, napoczęta 2 lata temu, czyli Dead Mounted Play, tomiki 11 i 12, dwa tomiki, których mi brakowało po zakupieniu 10 tomików w poprzedni Black Friday u Dango. W ogóle taki super plus, jeżeli kupujecie u Dango, to przy kolejnych zakupach w sklepie są zaznaczane jakby znaczkiem, które tomiki już kupiliście i posiadacie w swojej kolekcji. To jest mega fajne, bo dzięki temu nie kupicie czegoś drugi raz.
Jeżeli chodzi o Dead Man Dead Play, to jeszcze nie mam wyrobionego na jego temat zdania. Podejrzewam, że to jest taki trochę Battle Royale. Czytając pierwszy tomik, przytłoczyła mnie ilość tekstu, jaka tam była. Miałam wrażenie, że trochę ponownie czytam Bakumana, bo w sumie dymek na dymku, sporo akcji, więc muszę na spokojnie przysiąść i przeczytać kilka tomików pod rząd, żeby zrozumieć, co się dzieje i dlaczego. Poza tym, że na początku główny bohater znajduje się w dziwnej sytuacji, nie wie, gdzie jest i dlaczego na niego polują. Więc na pewno będzie się mnóstwo działo. Co mamy dalej? Tomik, który myślałam, że nie wyjdzie. Mamy pod przykrywką tomik drugi. Kupując pierwszy w poprzedni Black Friday, myślałam, że to jednotomówka. A tu takie zaskoczenie, bo mamy tomik drugi, już tomik trzeci był chyba w przedsprzedaży, więc to jakaś taka dłuższa seria. No zobaczymy, czy mi się spodoba. Jest to seria z tą taką nietypową, nieco chropowatą okładką. Nie wiem, czy to jest soft touch, czy jak to się tam nazywa. No ale zobaczymy, czy ta seria mi się spodoba. Może poczekam na jeszcze jeden tomik i dopiero do niej przysiądę, bo podejrzewam, że kolejny tomik dopiero właśnie kupię na Black Friday. Kolejna kontynuacja z kolorową, śliczną okładką, czyli Kołysanka świtu, tomik piąty. Widać, że relacje między naszymi bohaterami mi fajnie się układają, przyjemnie. 5 tomików, więc czas zobaczyć, czym to się je. I mam nadzieję, że mi się spodoba. Teraz przechodzimy do nowych dla mnie tytułów, o których kompletnie nie mam pojęcia. Może zaczniemy najpierw od jednotomówek. Tatusiowie i ja. Boys Love z uroczą okładką. Z tego co wiem, to jest to historia, gdzie mamy już głównych bohaterów, którzy są parą od jakiegoś czasu. Nie wiem, co to za dziecko. Pewnie albo z adopcji, albo nie wiem, ktoś po rodzinie musiał oddać i się nim zajmują. Tak jak to było chyba przy wspólnym stole. A może nie, nie przy wspólnym stole. No w każdym razie jest taka seria, gdzie para musiała się zajmować swoim siostrzeńcem, bo siostra jakby podróżowała i nie miała za bardzo dla niego czasu. Będą to na pewno przyjemne okruchy życia.
Pewnego razu w Koenji. Tutaj widzę taką też nietypową kreskę i kolorystykę, co mnie zaciekawiło. Możliwe, że to będzie jakiś lekki dramat. Ups. Tego nie powinnam pokazywać, więc będzie retusz. Nie wiedziałam, że na dzień dobry będą takie sytuacje. No w każdym razie widać, że będzie pikantnie. Okej. Niemy krzyk, czyli coś bardziej takiego dramatycznego. Jeden z bohaterów ma chyba nieciekawe życie. Zobaczymy, czy połączenie z drugą osobą sprawi, że życie nabierze trochę kolorów. Przypadkowe zakochanie. Tutaj już odwrotnie widzimy uśmiech, więc może będzie coś przyjemnego. Delikatnie zerknę, czy nie, nie ma niczego takiego niebezpiecznego. Taka kreseczka. Jednotomówki szybko się czyta i zazwyczaj mi się podobają. Jeżeli chodzi o Dango, u Kotori jest trochę gorzej, bo większość tytułów jest taka pełna dramy i nieprzyjemnych rzeczy. Chociaż u Dango to raczej mamy ten Cast Heaven, co było dość mocne. Aoi Midori, kolejna urocza okładka. Zobaczymy, czy mi się spodoba. Nie chciałam się zakochać. Prawdopodobnie jeden z bohaterów miał jakieś problemy i się zakochuje i odnajduje szczęście. Tak podejrzewam. Kolejny tytuł. Przezroczysta miłość. Śliczna okładka. Taki jakby trochę poszarpany obraz na białym płótnie. Fajnie to wygląda. Ops, przepraszam. No zobaczymy. Na pewno mam problem, bo mam już 3 pełne szuflady, jeżeli chodzi o LGBT i nie wiem, co zrobię z tymi mangami. Może uda mi się uprzątnąć kolejną, żeby mieć miejsce dla nowych tomików. A jak nie, no to będę musiała po prostu dużą ilość przeczytać naraz i zrobić selekcję, które mangi ze mną zostają, a które nie. Zamieszkajmy razem. Śliczne kolorki.
Pierwsza miłość. Tutaj mamy chyba związek ze sporą różnicą wieku. Tutaj widać chyba student, a tu prawdopodobnie jakiś biznesmen. Mi to osobiście nie przeszkadza, jeżeli to jest to dobrze napisane. Kolejny tytuł z tą fajną okładką. Miłość od pierwszego wejrzenia, czyli coś uroczego. Zobaczymy. Prawdopodobnie studenci. Czy coś nam jeszcze zostało? Tak. Dwa tomiki. Long Period. I zauważyłam coś fajnego, słuchajcie. Coś nietuzinkowego, bo Dango postanowiło na końcu tomików dodawać napis ostatni tom, więc macie pewność, że seria już się zakończyła. Fajnie, kupiłam dwa tomiki na próbę i okazało się, że mam komplet. Tylko się cieszyć. Idol Escape, czyli kolejna dwutomikowa seria, których okładki fajnie się łączą w jeden obrazek. Nie mam pojęcia, o czym to jest. Kupiłam je kolorystyka i wygląd okładek. Do tego seria ma tylko dwa tomiki, o czym możecie się przekonać na odwrocie drugiego tomu, tak jak w poprzednim. O, tutaj mamy ostatni tom. Spodziewałam się, może tak, nie. Myślałam, że będzie więcej, a po zakupie okazało się, że to tylko dwa tomiki. I seria, którą bardzo chciałam kupić w zeszłym roku, nie, 2 lata temu na Black Friday. Ciągle mi się myli, zapominam, że już mamy 2025. I o kurde, połamię sobie język. Ginmokusei, Zakład Krawiecki. Dwa tomiki, Boys Love, jak się okazuje. Mamy dwóch przystojnych panów i Zakład Krawiecki. Jestem ciekawa, co tam się będzie działo. 2 lata temu nie udało mi się jej kupić ze względów finansowych, a w tym roku postanowiłam, że niech się dzieje co chce i biorę. Co my tu jeszcze mamy? Kolejne jednotomówki. Marii i jej lisek. Myślę, że to takie uroczy romansik. Przypomina mi to trochę od Waneko jednotomówkę Nie odpychaj mnie. Myślę, że to będzie coś właśnie tego typu. Dziewczynka i jakiś buklis, czy coś tego typu. <laughs> Ich relacje.
Tutaj chyba mamy nieco starszą bohaterkę i widać, że dużo łatwiej mówi, co myśli. Takie mam wrażenie. Jaki uroczy listek, jak się zamieni. <laughs> No zobaczymy, czy mi się spodoba. Tutaj mamy dwie jednotomówki, Spadające krople i Miłość... Co? Kurczę, co za czcionka. Miłosna ucieczka z show biznesu. Myślę, że to są dwa tytuły typu nieco dojrzalszych dla nastolatek, bo Dango od niedawna zaczęła tego typu serię wydawać. Zobaczymy, czy są ok, czy może jednak nie. I ostatni tytuł od Dango, tak się rozglądam, czy jeszcze coś. Coś, co chciałam kupić w zeszłym roku, ale mi się nie udało. W zeszłym, 2 lata temu. Kiedy Yakuza zostaje niańką. Tomik pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Chciałam kupić wszystkie, jakie wyszły, ale finanse mi na to niestety nie pozwoliły. Ała. No ale myślę, że po tych 5 tomikach będę wiedziała, czy to tytuł dla mnie. Mam ciche przeczucie, że to może być coś typu jak Yotsuba, czyli takie fajne okruchy życia z Yakuzą, gdzie uwielbiam historię z Yakuzą, a Yakuza z fartuszką było czymś, co od czego się po prostu odbiłam. Nie był to mój typ humoru. A tutaj mamy podwładnego szefa Yakuzy, który opiekuje się jego córką. Więc będzie dużo pewnie śmiechu i będzie to delikatne, urocze okruchy życia. Przynajmniej na to liczę. A skoro tyle tomików wychodzi cały czas, to myślę, że to będzie taka dłuższa przygoda. I teraz pokażę Wam coś, co dostałam pod choinkę. Czego się osobiście nie spodziewałam, ale rodzina postanowiła mnie miło zaskoczyć. I tak mamy jednotomówkę od Waneko. Miasto wieczornego spokoju, kraj kwitnącej wiśni. Jest to historia o bodajże Hiroshimie. Rok 1955. Od rzucenia bomby atomowej na Hiroshimę minęło 10 lat. Czyli to są perypetie ludzi, którzy przeżyli atak bombowy. Prawdopodobnie to jest historia tej dziewczynki. Tutaj mamy kolorową wstążkę. Jest to twarda oprawa. Jest to taka kreska trochę jak u Osamu Tezuki, taka bardziej rzeczywista.
Myślę, że to właśnie będą takie spokojne okruchy życia o tym, jak się ludziom się po prostu żyje po tym, co się stało, niż o takiej wojennej perspektywie lub powojennej. No zobaczymy. Na pewno jest to tytuł godny uwagi. Pomimo, że nie lubię jakby tematyki wojennej, to myślę, że warto to przeczytać. Trochę mi się to kojarzy z 1945. Wiecie, na podstawie tego też powstał film Ghibli o tych świetlikach i rodzeństwie, które musiało sobie samo radzić po śmierci matki. Obejrzałam raz i powiedziałam nigdy więcej. Ten film mi tak złamał serduszko, że za każdym razem jak widzę ten tytuł, to mi się chce płakać. I powiedziałam, że naprawdę nigdy więcej, nieważne ile, jeżeli czy ktoś będzie mi to proponował, czy nie, to wystarczył mi raz. No dobra, może tyle. I ostatni tytuł. Tym razem mamy 4 tomiki. Jest to nowy dla mnie tytuł, jest to Bless. Chyba o chłopaku, który chce zostać sławnym makijażystą, prawdopodobnie jakimś takim filmowym czy coś. I pomaga chyba dziewczynom wydobyć ich piękno poprzez makijaż. Mam tutaj 4 tomiki. Zobaczymy. Okładki są bardzo takie żywe, kolorowe. Kolejny tytuł o makijażu, więc jest to coś, co warto przeczytać, czegoś się może nauczyć. Coś jak projekt cosplay może. Na pewno będzie to miła i przyjemna lektura. Kochani, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Po dłuższej przerwie pewnie znowu trochę dukałam, ale mam nadzieję, że jakoś udało Wam się to wytrzymać. Cóż, życzę Wam przemiłego dnia. U mnie ponownie spadł śnieg, więc jeżeli u Was również jest, to uważajcie na siebie, żebyście nie połamali nóg. I do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Cześć!